Barszcz Sosnowskiego to powracający co roku temat, którego nie należy jednak lekceważyć, gdyż kontakt z rośliną może zakończyć się poważnymi poparzeniami.
Jest to roślina bardzo niebezpieczna, która na naszym terenie występuje no, co najmniej z pięćdziesiąt lat i zalecane jest, żeby w ogóle nie podchodzić do tej rośliny. Teraz jest okres najbardziej groźny, bo ona pyli, także nie radzi się dotykać. Robimy poczynania na naszym terenie, żeby znaleźć miejsca i zagrożenia, gdzie barszcz występuje, żeby go zwalczać dużo prędzej, czyli przed doprowadzeniem do kwitnięcia, wtedy, kiedy można jeszcze opanować, wyciąć, to jest bardzo niebezpieczne. Pamiętam, że któregoś roku pracownik nasz dosyć mocno się poparzył. Wiemy o tym, gdzie jest i przypominamy wszystkim włodarzom poszczególnych gmin.
Powiat gdański od lat walczy z barszczem Sosnowskiego, którego inwazyjność jest bardzo duża.
W dwa tysiące piętnastym roku stworzyliśmy taką mapę naszego powiatu, gdzie żeśmy, że tak powiem, zlokalizowali miejsca szczególnego występowania tego barszczu. No wiadomo jest, że ta mapa była ważna przez rok. Jest bardzo ekspansywny. Nadążyć za nim jest naprawdę bardzo trudno. To nie zmienia faktu, że staramy się jednak być za nim blisko i piszemy stosowne pisma do urzędów gmin, które oczywiście odpowiadają nam, gdzie jest, w jakim miejscu on się znajduje i jak sobie z nim radzą. Prowadzimy też korespondencję z Urzędem Wojewódzkim w Gdańsku. Dla zwykłego mieszkańca gminy, miasta barszcz rośnie powiedzmy na jakimś terenie zielonym i nie do końca normalny, zwykły szary człowiek wie, czy to jest teren prywatny, czy nieprywatny, więc radzę i sugeruję zwracać się do urzędów gmin, które zajmą się tym problemem i na pewno spowodują, że ten barszcz zostanie w tym miejscu zlikwidowany.
Dlatego przypominamy, barszcz Sosnowskiego to roślina masywna, osiąga około dwóch metrów wysokości, z dużymi liśćmi i długą, dobrze widoczną łodygą. Jeśli zauważysz ją, skontaktuj się natychmiast z urzędem gminy. Nie zrywaj i nie zbliżaj się do rośliny, gdyż grozi to poważnymi poparzeniami. Polecamy również zobaczyć Na wakacje w Powiat Gdański odcinek czwarty Gmina Trąbki Wielkie oraz spotkanie młodych piłkarzy G K S Kowale z Januszem Kupcewiczem. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.